No jest i piach. Cholera, konkurencja. Konkurencja jest wszędzie. W tym biznesie nie ma to tamto. Tak, mokry, słony piach to jest ten test, o który mi dzisiaj chodzi. Teraz wykonam grant, grunt balansu. O tak jak widać, gdy zwyczajowo tu jest na tym wyświetlaczu pokazane dla takich przeciętnych gruntów minus osiemdziesiąt, tak tutaj się pojawiło jeden dziewięćdziesiąt na plusie. I to odróżnia właśnie słony morski piach od wszystkiego innego. Tutaj mam pierwszy cel, który udało mi się zlokalizować. Dość stabilny odczyt w okolicach setki. Specjalnie podgłośniłem słuchawki, żeby było to wyraźnie słychać. O, a tak chodzi wykrywacz na filtrze numer chyba sześć, na dość wysokiej czułości. Czyli jest, jest lekkie takie, pewna niestabilność w pracy tego wykrywacza, ale to, to jest bardzo, jest to bardzo tolerancyjna sprawa tutaj. Tutaj nie ma co przesadzać. To są bardzo ciężkie warunki dla każdego wykrywacza i z tym da się żyć. Czyli na tej plaży, na tej morskiej, słonej plaży można z tym wykrywaczem chodzić. Chociaż z pewnymi lekkimi tam yy, pobrzękiwaniami. Tutaj dotrę do tego pierwszego celu. Gdzie on jest? Tutaj. No i zobaczymy, co uda mi się wyciągnąć. Tak jak mówię, te słuchawki są, ta głośność jest bardzo podwyższona. Normalnie bym ściszył to, ale tylko dlatego, że nagrywam ten filmik tak głośno, tutaj to wszystko wali.
Pierwszym celem, pierwszym celem niestety okazał się kapsel od piwa. Niestety i stety, dlatego że to jest bardzo popularny śmieć i właśnie zależy mi na tym, żeby tego typu celi unikać na plaży, gdy już przyjdzie właściwy sezon plażowy. Jak tego unikać? No, w sposób prosty, wykorzystując to, że po prostu te kapsle na końcówce cewki generalnie wydają dźwięk na żelazo. I to właściwie tu jest do uchwycenia. Słyszycie ten niski dźwięk? To jest właśnie dźwięk na żelazo. Centr, dobry sygnał w okolicach setki, tak jak powiedziałem. Ucieczka i dźwięk na żelazo. Teraz ja to zakopię. Czyli bo dobry cel, dobry dźwięk. Ten wykres nie jest tutaj za wspaniały, ale jednak na kopanie. Ale ten dźwięk przebijający się na żelazo wyklucza w przyszłości kopanie tego celu. No suchy piach, suchy piach to jest zupełnie inna bajka. Dopóki nie dostanie deszczu, to ta sól no, na tych ziarenkach piachu jest no, nieszkodliwa dla wykrywacza i tutaj wszystkie wykrywacze dobrze się spisują. O, udało mi się nawet tutaj wygrzebać jednofuntową monetę, także jest ok. Znalazłem drugą monetę jednofuntową na suchym piachu. Teraz ją zakopię tutaj głęboko, na, tak na moje oko, na właśnie granicy prawie że morza, więc tu jest silny podsiąg morskiej wody i jeżeli wykrywacz pewnym sygnałem zasygnalizuje mi tą monetę po prostu na tej głębokości, uznam, że uznam to za sukces po prostu. Jak widzicie, jest spory podsiąg, moneta idzie głęboko, wpadła jeszcze dodatkowo tam w wodę. Zasypię to wszystko. No, mam nadzieję, że uda mi się ją potem wyciągnąć i zobaczymy, co z tego będzie.
Idę w stronę tego wykopu. Daje się odczuć, usłyszeć właściwie pewną niestabilność wykrywacza, ale jest to do przyjęcia, tak jak powiedziałem. Wejście na cel nad monetę. Używam filtru numer sześć. Filtru gruntowego numer sześć. Także widzicie, jestem nad ziemią jakieś dwadzieścia centymetrów macham i wykrywacz tam miejscami przebija się taki niski dźwięk, bo mam włączonego miksa. Także muszę powiedzieć, że mimo tych niesprzyjających warunków wykrywacz ma niezłe kopnięcie, jeśli chodzi o wykrywanie tej jednofuntowej monety. Nie można ufać niestety wykresowi w tym momencie. Tutaj wykres, te przypuszczam niesprzyjające warunki, ta słona morska woda powoduje to, że wykres jest no, nieadekwatny do tego celu. Natomiast jeśli chodzi o jakby <laughs> siłę przebicia, to istnieje. Istnieje wyraźnie, ten wykrywacz tutaj ma power. Aczkolwiek, tak jak mówię, zachowuje pewną niestabilność, jeśli chodzi o na przykład takie przypadkowe dotknięcia w piach, yy, mokry, no to wtedy ta niestabilność tego wykrywacza wyjdzie. Natomiast samo wejście na ten cel jest jednoznaczne. Kopać. W temacie, gdzie najlepiej na plaży znajdować pieniążki, nic się nie zmieniło, widzę. Tutaj przy jakiejś budowli typu zamek. Gdzie to mam? Gdzieś tu mi wyszło dwadzieścia pensów. Tak wyszło, że się schowało. O, jest. Słoneczny patrol jeszcze nie ma za wiele roboty, ale już amatorzy kąpieli się pojawiają. A jest chyba dzisiaj dziewiątego kwietnia. Na plaży po takim słonecznym dniu można znaleźć wszystko. Tu jakiś kij baseballowy do gry, e, zabawki, łopatki, e, no dokładnie wszystko. To jest jeszcze początek sezonu. Zaraz, zaraz, ale co tam ja widzę?
Koleś wali z wykrywaczem prosto na mnie. No, nic dziwnego, że dzisiaj znalazłem tylko dwa funty dwadzieścia. Tak, w sezonie tutaj po prostu jest masę również ludzi z wykrywaczami, ale powracając do tematu, na plaży jest wszystko. Fotele słoneczne, to znaczy parasole przeciwsłoneczne, fotele. No ludzie po prostu zostawiają, nie chce im się brać albo gubią to wszystko w tym piachu. Także w poniedziałek rano po weekendzie słonecznym, no można tutaj sobie skompletować trochę rzeczy. Jeszcze dwa pensy z dobrej głębokości. Także tak, na suchym jak najbardziej dobre głębokości, na mokrym też dobre głębokości, przy czym jest pewna niestabilność w pracy odczuwalna. No niestety, coś za coś, słuchajcie, jeżeli wykrywacz ma być czuły na obiekty typu małe złoto, no to również morska plaża będzie tutaj troszeczkę przeszkadzała w poszukiwaniach. No, tutaj jeszcze z dobrej głębokości wyszła dwudziestopensówka, ale jak widzicie, ona już swoje wyleżała, to na pewno jest nie z tego sezonu bynajmniej monetka. Ale głębokość była dobra i ten piach tak naprawdę pod spodem jest również mokry. Czyli mówiąc krótko, to jest rozpuszczona sól, również tutaj rzutuje na pracę wykrywacza. Niemniej jednak głębokość była dobra. A jednak udało się jeszcze coś wyhaczyć. Biżuteria. Taki wisiorek. Wisiorek słonik. Ale chyba nie jest srebrny. Chyba nie. O, taki łańcuszek do tego wszystkiego. Na szczęście. Jeszcze w drodze do parkingu. Pierwsze dzisiaj pięćdziesiąt pensów. I ta moneta bynajmniej nie była opuszczona wczoraj. Ona przeleżała trochę tutaj. Wykres stabilny na poziomie dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć. Taki sygnał. Zobaczymy, co wyjdzie.
No i super. Znowu dwadzieścia pensów. Pierwsze słoneczne dni i trochę monet jednak na plaży jest. To dobry zwiastun. Mam nadzieję, że będzie lepiej niż w tamtym roku. Cały tamten rok przyjechałem raz w styczniu na plażę, żeby sobie tak połazić z nudów. I potem cały sezon był ciepły. Obiecałem sobie co weekend, że przyjadę na plażę i ani razu nie byłem. Ani razu. Także może w tym roku trochę częściej zawitam na tą plażę. No, na grubo. Jeszcze na końcówce dnia, jeszcze, jeszcze wyciągam tutaj dwa funty. No właśnie, tutaj niestety dałem się oszwabić przez kapsel, dość płytko położony, a wyglądało to tak. Wykres stosunkowo dobry, lekko wyginający się w tego banana, ale ponieważ mam ustawioną dyskryminację, to gdy przechodzę od centra celu do końca cewki, nie słyszę przełamania na żelazo. Dlatego się dałem oszwabić. Ten przechodzenie od centra cewki do czubka cewki to jest podstawowa broń z walki z żelazem, nie kopania żelaza, również kapsli. Żeby to uzyskać, należy po prostu w dyskryminację wyciąć. To troszeczkę na plaży przeszkadza, bo tutaj naprawdę nie ma za wiele co szukać tam poniżej trzydziestu czterdziestu. Ale powiedzmy, że na normalnym polu ta dyskryminacja byłaby tylko tonowa i to brzmiałoby tak. Czyli macie dobry cel. Wykres, jak widzicie, jest jak najbardziej dobry w centrum cewki. Gdy przechodzimy, słyszycie, co się dzieje? Od razu wchodzi dźwięk na żelazo. Gdy mam po prostu dyskryminację, dyskryminacja fizycznie wycina dźwięk na żelazo i wtedy po prostu ja tego nie słyszę. To jest po prostu yy, najlepsze ustawienie, żeby pozbyć się kapsli. Ale na plaży, tak jak powiedziałem, pewną dodatkową jakby, yy, jakby to powiedzieć, może sta-, nie stabilność, tylko wyciszenie takich równy, różnych niepotrzebnych sygnałów uzyskuje się przez, no, zastosowanie tej dyskryminacji i przez to takie poślizgi na kapslach mogą się zdarzyć. Ale na suchym piachu można spokojnie, można spokojnie, można spokojnie pedałować na, na tej dyskryminacji tonowej. To znaczy sobie ją ustawić tam w granicach trzydziestu powiedzmy, nie? I, i, i maszerować ją.
Te, te dźwięki wszystkie, które tutaj słyszycie, takie niskie, to po prostu w słuchawkach to yy, jakieś prawdopodobnie folie i, te, i tego typu rzeczy się pojawiają w tym zakresie właśnie. Co, co nie znaczy, że nie będziemy kopać po prostu, co nie znaczy, że nie będziemy kopać folii jakichś tam pozwijanych czy większych, bo one również bardzo dobre sygnały dają i dobry wykres czasami też, też, też jest tutaj, pokazuje się przy takich foliach. No i tu mam taki kapsel prawdopodobnie również. On tutaj pozoruje, że to jest dobry sygnał. Ten wykres nie jest jakiś tam super, ale nie ma, nie, nie, nic tu się z nim wielkiego nie dzieje. Natomiast przy odsuwaniu słyszycie ten niski dźwięk na żelazo? No to będzie kapsel. Ja zaraz go wykopię, o ile to jest kapsel, i zobaczymy, czy się nie pomyliłem. Tak, to był kapsel i naprawdę głębokość była dobra, żeby go dokopać. Taki zardzewiały do tego. Widać, że tutaj już leżakuje długo. Także ten, ten dźwięk na żelazo, to odsuwanie cewki od centrum w stronę czubka cewki, no to jest podstawowa broń w walce z kapslami. Również na innym gruncie, na normalnym lądzie, gdzie poszukiwania typu relik się uprawia, że tak powiem. Tak w sumie już podsumowując, to powiem tak. Alter siedemdziesiąt jeden na słonej morskiej plaży da się z nim chodzić. Wykazuje pewną niestabilność w pracy, ale tak jak każdy wykrywacz tego typu, no tutaj będzie miał problemy. Suchy piach natomiast jak najbardziej na tak, tutaj działa wszystko jak należy. Te graficzne obrazowanie również celu tutaj się troszeczkę bardziej przydaje, jest bardziej takie no, stabilne, pokazujące, oddające rzeczywistość tego celu, który kopiemy. Cóż mogę jeszcze dodać? No zobaczymy, bo ja jestem pierwszy dzień dzisiaj na tej morskiej plaży z tym wykrywaczem, dlatego jeszcze pewno wszystkiego nie wiem. Przydałoby się tu pokopać jakieś cele typu yy, yy, złoto, yy, te low conductors tak zwane, czyli te najcięższe cele do, do wykrycia w tym mokrym piachu, zobaczyć, czy jakieś w miarę przyzwoite głębokości są zachowane. No i wtedy będzie można coś więcej powiedzieć. No na ten moment jest, powiedzmy, ok.